Witam serdecznie wszystkich sympatyków, zwolenników, słuchających mnie w systemie miłości, bo najważniejszy jest system miłości albo miłości system. Inne systemy będą obalone przez system miłości. To mi mówiła siostra Faustyna. Bo iskra idzie od miłości. Miłość będzie przepalała to, co jest niedobre w tym życiu. Będzie pokazywała i edukowała do dobra, do otwartości, do otwierania granic, otwierania kultur, otwierania wszystkiego na oścież. Niebo jest otwarte, tylko my tam nie możemy dojść <laughs> jakimś dziwnym trafem. Wiemy dlaczego. Ja wam to właśnie tłumaczę, dlaczego nie możemy widzieć ani wejść do nieba. Ale tu, przekazując wam tą wiedzę, musimy się już uczyć otwierać serce, bo bramy nieba są otwarte. Jak otworzymy serce, to brama otwarta, brama otwarta, to można jechać. <clears throat> Frunąć jak najszybciej do nieba. A jeśli mamy tu zamknięte, no to nie ruszymy z miejsca. Nie ma paliwa, nie ma wiedzy, nie ma refleksji, nie ma miłości. Jest stagnacja, wyschnięcie. Wyschnięcie miłości, wyschnięcie duszy. Karłowacieje jak <clears throat> słońce, które wybucha i gaśnie i robi się z niego karzeł. <laughs> I takie dusze właśnie są na ziemi najczęściej, karłowate, ponieważ nie rozumieją, nie chcą albo nie potrafią dążyć do wielkich rzeczy, do wielkich, a nie do tych małych, światowych, imperialnych. Wojenki, bawią się zapałkami, dzieci dorosłe. Cały parlament europejski się bawi zapałkami. To jest dziecinada, co oni tam wyprawiają. <clears throat> Układy, układy. Niby początek tej Unii miał być chrześcijański. Takie były założenia. A popatrzcie, co oni teraz zrobili z tego. Lewactwo na potęgę, dziadostwo na potęgę, atak na potęgę, na wszystkich. To tak naprawdę to przez tą Unię Europejską jest ta wojna <laughs> na Ukrainie, bo Niemcy to spowodowały tą wojnę tak naprawdę. Bo się dogadali z ruskimi nad głowami Polaków, co wam już mówiłem. Ojciec Pio mi o tym opowiadał przecież już dawno, dawno temu, ponad 20 lat temu już mi to mówił. <clears throat> No tak się dogadali, że chcieli razem całą Europą sterować. No niestety ktoś jeden oszalał. <laughs> Niemcy czekają na wojnę tak naprawdę. Oni chcą wojny. Nie wierzcie w to, co Niemcy mówią i dlatego się tak wstrzymują, kombinują, nie wiadomo co. Oni chcą zniszczyć Ukrainę razem z ruskimi. Polskę by też chcieli podzielić na pół i rządzić tym światem. Także nie wolno ufać ani ruskim, ani Niemcom. <clears throat> Zresztą w polskiej telewizji już o tym cały czas mówią. Lewackie telewizje nie chcą o tym mówić, bo wiadomo, nie? Interesy mają z Niemcami. Sponsorują ich telewizję, Amerykanie, ci lewacy też i Niemcy głównie. I tutaj chcą wpływać. Przecież Unia Europejska wysłała Donalda Tuska tutaj, żeby rozbił Polskę, żeby wywołał wojnę domową, żeby zniszczył PiS, bo prawica im się nie podoba. Bóg się im nie podoba. Wartości im się nie podobają, chociaż bazowali od początku <laughs> na chrześcijaństwie. Widzicie, jak im się przekręciło w tych głowach? A wyglądają pięknie, wszyscy są ładnie ubrani, uczesani, pachnący, a takie pierdoły opowiadają <clears throat> i tak mają mózgi już wypalone tym lewactwem, że oni tylko potrafią już tylko widzieć własne interesy korporacyjne i nie tylko, i niszczyć tych, którzy by chcieli powiedzieć prawo, pokazać prawdziwe prawo i prawdziwą sprawiedliwość. <laughs> Dlatego niszczą PiS, między innymi Unia Europejska wysłała Tuska tutaj, żeby zniszczył PiS. Przecież to było nawet widać na tym ostatnim pożegnaniu, jak go żegnali. Króla Europy. <laughs> Jaki to król? Król podziemia chyba. <clears throat> Więc ja was zapraszam do systemu miłości, który mówi zupełnie inne rzeczy. Ale musimy widzieć ostro. Musimy rozdzielać. Musimy widzieć, gdzie jest zło, gdzie są plewy i gdzie jest dobro i dążenie do dobra. Do szlachetności, do transcendencji i do nieba. Oni dążą do piekła, my do nieba. Oni nam gotują piekło, a my chcemy wszystkim podać rękę i chleb, tak jak Bóg to zrobił. Podał pierwszy rękę wszystkim. No ale oni się podzielili, odeszli od Boga, więc trzeba ich nawracać, mówić, że źle robią. Mówię wam, że Unia do niczego nam jest w sumie już niepotrzebna. Polska jest samowystarczalna i zawsze była krajem rolniczym i trochę miała techniki różnej. Jest krajem samowystarczalnym, mamy zasoby niesamowite.
Więc ta Unia, która się zepsuła, ona właściwie jest niepotrzebna, bo <laughs> dają nam pieniądze. No jakie pieniądze nam dają? Pożyczki nam dają, które musimy spłacać i więcej niż nam dają. To nie jest tak, jak niektórzy myślą, że Unia nam dała. Nic nam nie daje. Wszystko musimy spłacić z nadwyżką jeszcze. Inne kraje na tym więcej zyskują, inni mniej i tak dalej. Takie dzielenie po prostu jest i tyle. To jest taki bank, w którym się bierze pożyczki. Ideologiczny bank. Niestety ideologiczny. Dlatego nas zaatakowali. Niemcy z Ruskami nas atakują, posługując się Unią Europejską. Tak to wygląda. <clears throat> Same straty już teraz mamy z tej Unii Europejskiej tak naprawdę. Bo lewica nam się wciska, jakieś gendery, jakieś głupawki ideowe <laughs> nam się tu wciskają, chcą nam zmienić wszystko. Chcą zmienić Polskę na lewacką, na szatańską. Nie można się poddać, skoro jeszcze mamy tutaj trochę tej wiary, bo już prawie nigdzie jej nie ma. <laughs> U Afrykańczyków jeszcze trochę chyba jest. Jeszcze coś tam wierzą, bo są biedni. A u nas już taką ideologię nam tu wciskają, że musimy zacząć mówić głośno i rozstrzygać, gdzie jest zło, gdzie jest dobro. Jezus to robił. Nie ma środka. Środek jest fałszywy. Pomódlmy się za nasze dobra materialne, które są pod ziemią w Polsce. Węgiel, ropę, wielkie ziemie bogate mamy, składniki różne, metale różne, złoto nawet mamy, ropę, gaz, wszystko mamy tutaj. I co? I nie pozwolą nam. <laughs> Jakaś głupia Unia Europejska nam nie pozwala. No ale kto rządzi i trzęsie Unią? No niestety Niemcy. Bo oni chcą być tutaj mocarstwem. No ale już przestają być powoli tym mocarstwem. Już głupot narobili i widzą, że źle zrobili. Ale jeszcze się będzie działo, jeszcze się będzie działo. Dlatego musimy się zebrać, popierać Kościół na razie. Trzeba taki, jaki jest. PiS taki, jaki jest. Nie można już nic zmienić teraz, bo się nie da. Oni nie pozwolą. A PiS jednak jest prawicowy. Idzie w kierunku Boga i w kierunku dobrych rozwiązań. To są bardzo intelektualni, mądrzy ludzie. I były takie ankiety różne, kto popiera tą lewicę, PO, a kto PiS. Oni skłamali, PO-wcy skłamali w pewnym momencie, bo były te ankiety i okazuje się, że ich najmniej wykształceni ludzie właśnie popierają PO. To się nie przyznali, spalili tę ankietę całą. I powiedzieli inaczej, skłamali tak jak Tusk teraz kłamie słowo za słowem, że właśnie intelektualiści, <laughs> profesorowie, inteligencja popiera PO, a to jest właśnie odwrotnie. Inteligencja jest w Radiu Maryja, słuchajcie ich dzienników, profesorów i w PiSie, a tam mają inteligencję, ale Zjeżdża z pochylni w dół. Na manowce, niestety. Marnują tą życie, chcą zmarnować Polskę. Wszystko chcą zmarnować. Konfederacja też już sfiksowała całkiem ten Braun. <laughs> Mówi o chrześcijaństwie, a nie kocha. No nie kocha Ukraińców, narzeka, że my tu Ukrainę zrobimy z Polski. No odbiło facetowi już, tylko następnemu. Więc wszyscy tutaj fiksują. Jedynie jeszcze PiS mądrze robi. Naprawdę, uwierzcie. Nie wierzcie tym lewakom wszystkim. Wierzcie systemowi miłości, który dąży do Boga, chce dobrej ekonomii, chce serdeczności, czułości, dobra dla każdego, dla rodzin, dla przyjaciół, dla województw, powiatów, dla parafii, dla innych krajów. Otwieramy wszystko, pokazujemy, nie narzucamy, pokazujemy, jak można żyć, jak można rozwiązać pewne rzeczy ekonomiczne i duchowe, wejść w uniwersalizm wiary, w świeckość boską. Ta droga wiedzie przez system miłości, a tamci pogubieni są. PiS też się musi dużo nauczyć niestety jeszcze. Nauczy się. Cieszmy się z tego, co jest, bo nie jest źle. Módlmy się za nasze potrzeby i za potrzeby państwa, za potrzeby innych państw, żeby był spokój i skończyli z tym, z tą chałturą materialistyczną, ideologiczną, bo ona wywołuje właśnie wojny. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła. Któż jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. <clears throat> Przeczytam wam wiersz Maćka, ten co jeździł na rozmowy z ojcem Pio. On też tam pisze, kiedyś będzie pewnie też coś wydawał za jakiś czas, ale teraz macie tutaj kolejny, znaczy mój pierwszy tom. Ilonka Swat ze Szwecji namalowała pięknego anioła, to jest właśnie dla was system miłości. W tle widzicie Matkę Boską, naszą kochaną królową, Matuchnę Najświętszą. Jak ojciec często mi mówił, że uśmiecha się do ciebie Matka Najświętsza, potem powiedział Matuchna Najświętsza, często używał tego i zwrotu. Krysia Wiankowska namalowała, przysłała mi. Wczoraj wam też mówiłem o Marcie i Marii, <clears throat> która słuchała Jezusa, a Marta się krzątała, nie chciała słuchać, bo miała za mózg jakiś taki, no właśnie tak jak większość ludzi ma.
Marto, Marto, o wiele się troszczy, a potrzeba tylko jednego. I Jezus dodał, że Maria wybrała lepszą cząstkę, a ona nie, gorszą, czyli <laughs> lewicę. Lewicę wybrała, takie krzątanie się ideologiczne, niesłuchanie tego, co boskie. A Maria słuchała i pogłębiała swoją wiedzę. Dwie siostry, PiS i PO. <laughs> Widzicie? I ojciec Pio mi powiedział o mnie. <laughs> Mi powiedział. Zresztą ja to czułem i wiedziałem, bo ja dużo lubiłem słuchać kazań, różnych wykładów profesorów, mnóstwo tego usłuchałem w swoim życiu, ale coś mi tam zawsze nie pasowało. Dopiero potem na rozmowach ojciec mi mówi, żebym zaczął pisać inaczej i sam to zrozumiem, a jak kiedyś będziesz mówił, to będziesz wiedział, co masz mówić. I wiem teraz. I ojciec Pio mi powiedział, że ty jesteś tą Marią właśnie, słuchającą Marią, która myśli, reflektuje i tak dalej. I życzę wam w systemie miłości wszystkim wam, żebyście byli Mariami, a nie Martami. <clears throat> Bo Maria jest prawicowa, a Marta jest lewicowa. Czytam ten wiersz Maćka, co jeździł na rozmowy ze mną, doktoryzował się, jest doktorem, ale nie lekarzem, nie w tym sensie. Pragmatyzm. Pragmatyzm to nauka o letniości duszy. To nauka o tym, żeby być konformistą. Pragmatyzm to nauka o pielęgnacji lęków człowieka. Przed odrzuceniem, osądem, potępieniem, głodem, odrzuceniem. Metodą komunikacji między bojącymi się ludźmi jest tak zwany kompromis. Nauka o kolaboracji dobra ze złem. Chrystus mówi, wasza mowa niech będzie tak, tak, nie, nie. I ja też taki jestem, widzicie? Walę albo w tą, albo w tą. <clears throat> Bądźcie gorący, ale z drugiej strony też ojciec uczył tolerancji. No musimy <laughs> walić, ale nie siłą, <laughs> tylko na argumenty, na jakieś emocje. Ale tolerować się musimy, bo się inaczej pozabijamy wszyscy. Tolerancja musi być duchowa, żeby nie używać siły. No jak? Jakbyś teraz Putinowi powiedział, że głupie robi, to by ci odciął głowę od razu. Więc tam nie ma tolerancji, nie ma nic. Tam jest po prostu samo zło. Bądźcie gorący albo zimni. Metodą pragmatyzmu są negocjacje. Ustępowanie kawałkami z przekonań i wartości na rzecz praktycznych zastosowań. Aż wreszcie nauka letniości staje się totalitaryzmem. Totalitarna ta nauka się staje potem, jak jest ta letniość i Dużo kompromisów. To już przez kompromisy idziemy do totalitaryzmu, bo ustępujemy głupkom po prostu. Letniość to na wszelki wypadek trzymanie ze wszystkimi. <laughs> No widzicie, systemowcy niektórzy też tacy są. Są źli na mnie strasznie, że ja mówię tak, że za PiS-em jestem, że za Kościołem. Zawsze byłem za Kościołem. Mówiłem, że trzeba go zreformować, odnowić, a nie potępiałem Kościoła, tylko że Kościół upadł, cały czas tak mówię, nie inaczej. I zawsze byłem za prawicą i za PiS-em teraz jestem. Za Solidarnością byłem. I nie mówcie, że to Amerykanie czy Sowieci Solidarność tylko założyli, bo to też są teorie spiskowe. To był ruch. 10 milionów, nagle wszyscy, Duch Święty, Duch Narodu to spowodował. A impulsy były różne, to wiadomo, że tak. Ale poszło tak głęboko, że obaliliśmy komunę. No ale komuna wróciła. Teraz pytanie, dlaczego? Ja wam już powiedziałem, dlaczego komuna wróciła. Jeszcze gorsza niż przedtem. <clears throat> Letniość to na wszelki wypadek trzymanie ze wszystkimi, bo nie wiem, kto będzie mieć władzę. <laughs> No właśnie. Polityków pełno jest taki, zauważyliście. Jeden przychodzi z tej partii do partii, potem tu, potem tam, potem tam, potem wraca tu, bo tam jest władza, tam oni się przepisują z partii do partii. To są po prostu lewacy, niezdecydowani, to są dusze pogubione całkiem, nieoświecone, bez wartości żadnych. To trzeba mieć coś w sercu, jakąś, nawet jakbyś był przekonany źle, to trzymaj się troszkę tego. Bądź pewny pewnych spraw, a nie taki zamazany jak mgła. To nieszczerość i ukrywanie własnych przekonań zarówno przed prawicą, jak i lewicą. U Boga nie ma złotego środka. Złoty środek wymyślił człowiek. Miłość nie potrafi być letnia. Miłość to żar, szaleństwo, to co ojciec mówił, że trzeba być szalonym, żeby zdobyć Królestwo Niebieskie. Jezus nawet powiedział, <laughs> to jest to samo, co ojciec Pio mi powiedział. Jezus powiedział, że gwałtem zdobywa się Królestwo Niebieskie. Odcina się te wszystkie <clears throat> pędy, które są do niczego, do niczego nie prowadzą i tylko złe soki doprowadzają do duszy. Trzeba to odciąć, jak skalpelem. Miłość nie potrafi być letnia. Miłość to żar, szaleństwo. Ogień w ogniu nie spłonie. Piękne. Ogień w ogniu nie spłonie. Woda w wodzie się nie utopi. Ale letnia gruda ziemi zamieni się w popiół albo się utopi, czyli człowiek, ciało, spadając na dno.
Świat spadł na dno, politycy spadli na dno, zwłaszcza ci lewacy, antykonserwatyści, na dno już spadli. Oto dlaczego ludzie nie oglądają Boga. Spłonęliby na sam kontakt. To Maciek, rozważanie takie Maćka właśnie. Jeszcze coś przeczytam wam może mojego też. O, tutaj jest. <clears throat> Z drugiego tomu wam przeczytam. Mojego, który pisałem ponad 40 lat, te tomy. Bo to doświadczenia, spokojne pisanie, myśli, natchnienia. Ciągle to taka była gra, spostrzeżenia. Jak mi wpadały, musiałem zapisywać. Zapisywać, bo inaczej nie dało rady. Wszystko zapominałem, co mi wpadało do głowy. Musiałem pisać cały czas. Jeździłem w tramwajami, zawsze miałem kajecik i pisałem. Pisałem, bo ileś tam razy sobie, a na pewno zapamiętam, bo takie to jest natchnienie proste, fajne, że to nie ma siły. Dojadę do domu, zapiszę. Niestety nie. To jest za proste, za mądre, żeby to zapisać. No i musiałem tak właśnie robić, zapisywać. <clears throat> Potem przepisywałem na papier, z papieru na maszynę, maszynopis, potem z maszynopisu na komputery, to trwało całe lata. Czytam. Ci, którzy już kochają prawdziwego Boga, mogą być pewni, że Bóg o nich nie zapomina i na co dzień dostarcza im wewnętrzną mądrość poznania. Miłośnikowi antyboga dostarczana jest przez upadłych aniołów beznadziejna nauka talentów, bogactwa i doktoratów. Nie wiem, chyba to czytałem. Może nie zaznaczyłem. A, tu, tak, czytałem. To następną myśl wam przeczytam, bo to wczoraj czytałem, ale to zaznaczenie mi coś nie wyszło. Jakaś dwójka zamiast małpka mi się tutaj... <laughs> Dobrze. To czytam to aktualne. Jestem na 169 stronie w tej chwili drugiego tomu, a tam jest ponad 700, także jeszcze spokojnie. Damy radę. Każda rozkosz, nawet seksualna, która jest piękna, każda wiedza, a nawet bogactwo, to sprawa Boga, tak naprawdę. Ale nikt o tym prawie nie wie, dlatego pojawiają się problemy z separacją dusz od Boga. Jest temu winna kosmiczna wiedza zaprogramowana w komórkach naszego ciała. Nic nie wiemy, bo nasz komputer dusza, <laughs> w cudzysłowie, została uwięziona w elektrycznych i chemicznych strukturach upadłego świata kosmosu. Kiedyś planowanego jako nasz raj. Niestety nic z tego nie wyszło. Umieramy, chorujemy, wściekamy się prawie na każdym polu. Tak miało być?
Raczej nie, ale sami tego chcieliśmy i zbieramy tego wielowymiarowe, wielopokoleniowe, planetarne owoce. Brak przewidywania skutków i przyczyn to nie jest sprawa Boga, ale nasza od dziecinnych lat ludzkiego raju. Mówię ciągle to samo praktycznie, ale muszę mówić, bo ojciec też mówi ciągle to samo. A czasami się zdarzają zdania, które was znowu otwierają, znowu, bo tu są nie tylko słowa, ale i emocje. Tu jest uczucie, tu jest poznanie. Jak czytasz, słuchasz, to samo nawet, to nagle ci się coś otworzy. Coś innego. Nowa komnata. To właśnie o to chodzi. Następna myśl krótka. Nad sobą należy cały czas pracować, obojętnie jaki się wyznaje światopogląd. Obojętne to nie obojętne, ale na początek zaczynamy od materializmu, potem od to, co właśnie ojciec mówi, od kultury. Najpierw od materializmu, kultury, potem duchowość i tak dalej. Tego wymaga ogólna kultura. Zaczyna się od kultury, słowa Ojca Pio. Więc lewacy też zaczynają od materializmu, od kultury, a się na tym zatrzymują i stop. Dalej nie idą, spadają w dół. Następna myśl. Dużo błędów rodzi się z lenistwa umysłu, któremu nie chce się poszukiwać sensu życia. Czasem warto nim porządnie wstrząsnąć, bo śpi prawie przez całe życie. Niektórzy szukają, idą w ezoterykę, w to kłamliwą wiedzę, która oszukuje duszę. Jest takich youtuberów pełno, mnóstwo, miliony już ich teraz jest na świecie i wciskają kit. <laughs> I właśnie poprzez tę ezoterykę wszyscy idą na lewo. Nie rozumieją, stwarzają sobie jakieś iluzorycznych bogów, iluzoryczną wiedzę, że mają kontakty z kosmitami, że z aniołami, że oni wszystko wiedzą, jakieś regresje tworzą. To są wszystko ezoterycy, którzy was okłamują. <clears throat> Wiedza jest prosta. To jest system miłości. Nie trzeba nic więcej. Samo poznanie przychodzi. To, co potrzeba, to, co szlachetne poznanie, dobre, miłosne, uwielbiające poznanie przychodzi. A im więcej konkretów u ezoteryków, czy nawet u mnie jakby było, im więcej konkretów, tym gorzej. Spadamy w dół. Niebo to poezja i do tej poezji dążymy. Tam są emocje, jest myśl, jest słowo i między tym chodzimy jeszcze. I to jest piękne. I im więcej konkretów, już powiedziałem wam, tym gorzej. Spadamy w dół, w bomby, w wojny, w walkę ekonomiczną, imperialną.
Geopolityczną, polityczną i to wszystkie inne dziadostwa. Jeszcze jedna myśl tylko. Początkiem prawdziwej wiedzy oraz szczęścia jest wyrzekanie się wszelkiego zła umysłowego i fizycznego. Musimy się wyrzekać egoizmu przede wszystkim, bo zło, jakie jest na świecie, jest wynikiem naszego egoizmu, naszej miłości do siebie tylko. A my mamy kochać, jakkolwiek to się rozumie, tą miłość. Kochać innych. Możesz być egoistą, tylko kochaj innych. Otwieraj. Daj, bądź dla innych, kochaj ich. Daj im swoją myśl, swoje dobro, swoje pocieszenie. Możesz być nawet ateistą, lewakiem, ale rób tak, jak ja głoszę. To przejdziesz na tą stronę, na tą drugą. Powolutku, powolutku i dasz radę. Wszyscy się muszą zbawić przecież, cały czas o tym mówię. I wszyscy się zbawią, ale popatrzcie, ile kłopotów przez to, że się nie chcemy zbawiać i przyjmujemy złe ideologie. <clears throat> Trzeba zmienić świat. Nieprawda, że my nie zmienimy świata. My właśnie mamy zmieniać świat. Siebie i świat. Świat i siebie. Po to jest świat upadły, żeby powstał, a nie brnął dalej w upadłości. Jezus też przyszedł, był nauczycielem i mówił, nie po to przyszedłem, żeby potępiać wszystkich, żeby zbawić, żeby pociągnąć, czyli nauczał. Nauczał, jak ma być, jak się zbawić. Nie, żeby się tylko dorabiać i później produkować złe rzeczy, ale żeby w korporacjach szczepionki, jakieś bomby i inne rzeczy, to wszystko jest przeciwko człowiekowi, wymyślone i zrealizowane. A my mamy pociągać nauką Jezusa, zbawiać, żeby nie żeby się tylko dorabiać, ale żeby się zbawiać i iść do Boga. Taki jest sens tego życia. Musimy światu pomagać, a świat niech Pan nam pomaga. Nam pomaga, jeśli ma coś do zaoferowania dobrego, bo jak ma coś złego, to odrzucamy. Won! Nie chcemy tego. <clears throat> Ze szkół to, tamto. Edukacja miłości ma być uniwersalna, a nie jakieś takie gendery i inne srele. To tyle. <laughs> To tyle wam wyśmiałem dzisiaj. <clears throat> Będę wyśmiewał inne, że ojciec Pio mi kiedyś powiedział <laughs> o naukowcach, upokorzysz naukowców. No to upokarzam nie tylko naukowców, ale wszystkich sfiksowanych na duszy i na umyśle aniołów, <laughs> żeby się po prostu pozmieniali, bo nie wejdą do nieba inaczej. No co będą tutaj znowu szarżować później? Chodzić w galotach albo w sukienkach <laughs> i będą znowu podskakiwać i atakować innych. No.
Albo się urodzi Eskimosem i będzie tam same tłuszcze jadł. <laughs> Albo Ameryka im tam Coca-Cola przywiezie i się zatrują. Tak właśnie teraz u nich jest. Coca-Cola im przywieźli, cukierki i <laughs> teraz chorują, a żyli zdrowo. Dobra, to tyle. W Rosji też już Coca-Cola jest, mają nawet swoją własną chyba. <clears throat> Trzymajcie się i w systemie miłości dążcie do nieba, a nie do materializmu i do tego świata. Świat upada, widzimy sami, że wszystko upada za jakiś czas i potem nasze ciało też upadnie. No to pa, pa i do zobaczenia.